Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć sytuację, która wydarzyła się nam w zeszłym roku, w czasie Paschy, yy, dlatego że, jak wszyscy wiedzą, to był czas yy, epidemii i myśmy były zamknięte, nie przychodził do nas na mszę nikt z zewnątrz. I, I w tym momencie, tak jak nigdy, Pan Bóg nam wysłał niesamowitą, ogromną ilość kwiatów. To się nigdy nie zdarzało. Czasami mm, była, były kwiaty, ale nigdy w takiej ogromnej ilości, jakiej, w jakiej to się wydarzyło w zeszłym roku. I, i myśmy się zastanawiały, że to jest takie niesamowite, że, że w kaplicy będziemy tylko my i Pan Jezus. Nie będzie nikogo z zewnątrz, więc yy, nie? Pan Bóg wysyła kwiaty dla siebie samego, dlatego, żeby przystroić kaplicę dla siebie, żeby to był czas świętowania z Nim. I to jest taki Boży przypadek, który nam mówi o tym, że my nie mamy kochać Pana Boga za to, co nam daje, ale za to, kim jest i że jest. Bo On sam o sobie mówi, ja jestem. Ehm, to jest Jego imię i On jest obecny w Twoim życiu. Dlatego dzisiaj zachęcam Cię do takich pięciu minut, w których albo siądziesz w swoim domu, albo wyjdziesz gdzieś do parku, po to, żeby zobaczyć piękno tego świata i powiedzieć Panu Bogu: e, dzisiaj nie będę dziękował, dzisiaj nie będę prosić, dzisiaj nie będę prosić o przebaczenie. Teraz jest pięć minut, jestem ja dla Ciebie, po to, żebyś Ty mógł być ze mną, żebyś miał ten czas w moim życiu, żebyś mógł odpocząć w moim sercu. I zachęcam Cię, żebyś ten czas przeżył, te pięć minut przeżył w ciszy, delektując się, że On jest i że Ty jesteś razem z Nim. I po to, żeby w taki sposób cichy oddać Mu chwałę.